W trójkącie A B C kąty o wierzchołkach A i B mają odpowiednio miary trzydzieści i czterdzieści pięć stopni, a wysokość opuszczona na bok A B ma długość cztery. Długość boku A B tego trójkąta wynosi. Zróbmy sobie najpierw rysunek poglądowy. Rysujemy jakiś trójkąt A B C. Przy A ma być trzydzieści stopni, przy B ma być czterdzieści pięć stopni i wysokość poprowadzona na bok A B ma cztery. Teraz te zadanie można rozwiązać na dwa sposoby, bo możemy pamiętać właściwości trójkątów ekierek, tylko ich niestety nie ma w karcie wzorów maturalnych, więc ja, promując cały czas wiedzę z karty wzorów maturalnych, zasugeruję Wam tutaj skorzystanie z działu dwunastego trygonometria na stronie czternastej. I jesteśmy w stanie sobie tutaj ułożyć x, czyli odcinek od dotąd, tutaj y, czyli zauważamy, że długość A B to będzie y plus x. I policzmy sobie najpierw x. Możemy zauważyć, że to będzie tangens czterdziestu pięciu stopni, to jest cztery przez x. Układamy sobie po prostu w tym tutaj trójkącie właściwości trygonometrii, funkcji trygonometrycznych, które znajdują się na stronie czternastej w karcie wzoru. Z tabelki na stronie piętnastej odczytujemy, że tangens dla czterdziestu pięciu stopni to jest jeden. To się równa cztery przez x, można sobie pomnożyć przez x, więc x to się równa cztery. Czyli tu już znamy, że odcinek x ma cztery. Tak samo układamy teraz tangens trzydziestu stopni z odcinkiem y, czyli cztery przez y. Odczytujemy ze strony piętnastej z karty wzorów maturalnych, z takiej małej tabelki na samym dole, że tangens trzydziestu stopni to jest pierwiastek z trzy przez trzy, to się równa cztery przez y. No i liczymy na krzyż. Pierwiastek z trzy y równa się trzy razy cztery, dwanaście. Dzielimy przez pierwiastek z trzy, to y wynosi nam dwanaście przez pierwiastek z trzy. Pozbywamy się niewymierności mnożąc pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, czyli y nam wynosi dwanaście pierwiastków z trzech i pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy. Skracamy dwunastkę z trójką i otrzymujemy cztery pierwiastki z trzy. Więc długość odcinka A B To jest cztery pierwiastki z trzy plus cztery. Patrzymy, czy mamy taką odpowiedź i bezpośrednio takiej odpowiedzi nie mamy, ale możemy zauważyć, że odpowiedź C będzie poprawna, bo cztery pierwiastki z trzy plus jeden po wymnożeniu nawiasu daje nam to, co otrzymaliśmy w zadaniu.